Co by nie mówić, podczas konfliktu zbrojnego wystarczy jedna bomba, która uderzy w elektrownię węglową i ją uszkodzi i wszyscy posiadacze pomp ciepła stracą zasilanie i nie będą się ogrzewać. Kij z tym, jeżeli to będzie lato lub wiosna czy późna jesień, ale jeżeli to będzie grudzień, styczeń i luty, <clears throat> no to będzie problem, bo jeżeli ktoś posiada fotowoltaikę, to jeszcze jakoś tą pompę ciepła zasili, a jeżeli większość ludzi nie posiada fotowoltaiki, a ma pompę ciepła, no to głupie pytanie, czym się ogrzejecie? Dziadowym agregatem z Castoramy, który ledwo będzie zipiał? Czy kalesonami i kożuchem, który na siebie zarzucicie i 15 kocami, którymi się okryjecie w chałupie? Przepraszam, że tak mówię, ale to są realia. Wy instalując pompę ciepła nie pomyśleliście o tym, co będzie gdy. Więc sorry bardzo, ale selekcja naturalna wystąpi w tym momencie.